Dzień dobry, posmakuj. Witam Cię serdecznie w moim kanale kulinarnym, na którym dzisiaj stworzę dla Ciebie sałatkę jarzynową. I powiedz mi, kto nie jadł sałatki jarzynowej? Oglądaj! Dzisiaj przygotuję dla Ciebie na pewno Tobie znaną, polską, naszą sałatkę jarzynową. Ile domów? Pewnie tyle sałatek jarzynowych. Ty na pewno robisz ją inaczej, możesz się ze mną nie zgodzić. Może inaczej kroisz warzywa w większą lub mniejszą kostkę. Może dodajesz na przykład kukurydzę. Ja bardzo proszę, żebyś w komentarzu zaznaczył i napisał, jak Ty ją robisz, jaki masz pomysł na nią, jakie masz doświadczenia. Zacznę od pokrojenia pora. Żeby por był bardziej delikatny, albo go mogę sparzyć wrzątkiem, albo mogę go nasolić. Ja zrobię to drugim sposobem. Warzywa mam oczywiście już gotowane. Wrzucasz do gorącej wody, gotujesz je około 20 minut, 25 w zależności od grubości. Ziemniaka trochę dłużej. Marchewkę możesz gotować troszkę krócej. Wykałaczka albo widelec spróbujesz. Miękko wychodzi, delikatnie, warzywa są gotowe. Spróbuj nie rozgotować warzyw. Zależy mi na tym, żeby te warzywa były wyczuwalne, jak będziemy zjadać tą sałatkę. Kroję pory półplastry. Bardzo drobno.
A jak gotujesz te warzywa, to w osolonej wodzie, czy doprawiasz sałatkę osobno?
Ja doprawiam oczywiście sałatkę osobno na końcu, ale dodaję też trochę soli do ugotowania. Nie przesadzam ze słonością wody, ale delikatnie solę wodę po to, żeby został też w tych warzywach smak. Mój por ląduje w misce. Dodaję troszkę soli. Mieszam, żeby równo wymieszać sól z porem i odstawiam 10-15 minut. Następnie wycisnę ten ostry sok. Zabieram się za obieranie warzyw. W pierwszej kolejności zrobię ziemniaki. Bardzo łatwa i prosta czynność. Ja w mojej sałatce użyję klasycznych składników. To jest marchewka, pietruszka, seler, jabłko, ogórek kiszony. Dodam groszek zielony. U mnie zawsze króluje groszek zielony, który jest lekko podgotowany z mrożonego. Nigdy nie używam groszku konserwowego, dlatego że uważam, że jego kolor jest już bardzo mdły i nieładnie wygląda w sałatce. Dodam oczywiście majonez, trochę musztardy ostrej sarepskiej. Warzywa mam obrane. Teraz obiorę jajka i powoli będę kroił składniki mojej sałatki. Staraj się, żeby to jajko było w odpowiednim czasie gotowane po to, żeby nie było w środku sine i brzydkie. Musi być ładne, żółte. Wszystko ma znaczenie. Jabłko jest duże, wykorzystam 3 ćwiartki, które w zupełności mi wystarczą. Jeśli wiem, skąd pochodzi jabłko i ono jest z zaprzyjaźnionego ogrodu, czy od zaprzyjaźnionego ogrodnika, wtedy go nie obieram, bo wiem, że ono nie jest aż tak strasznie spryskane, a pod skórką znajduje się bardzo dużo wartości odżywczych, czy też w skórce, które my bardzo często wyrzucamy. Jabłko jest gotowe.
Paweł, to musi być kwaśne jabłko, prawda?
Zdecydowanie. To jest Szara reneta. Ona nada kwasowości, chrupkości i też koloru, bo jest biały i zielony kolor. Teraz ziemniaka pokroję też w kostkę. On się będzie troszeczkę rozsypywał.
A będziesz całego selera używał, bo on jest całkiem spory.
Tak, jest duży, ale jego słodycz i aromat wzbogaci tą sałatkę, więc myślę, że mogę go całego dodać. Wszystkie składniki mam już pokrojone. Pozostaje mi por, który trochę zmiękł i z którego chcę odcisnąć nadmiar tego soku ostrego. Dodaję go do sałatki. Dodaję groszek zielony. Sałatka pokrojona. Teraz mogę dodać majonez. Idę po majonez do lodówki. Dodaję majonez. Za chwilę dodam musztardę sarepską. Ona jest lekko ostra, więc musisz uważać na ilość, jaką będziesz chciał użyć. Dodaję 3 łyżeczki musztardy sarepskiej. Oczywiście sól i pieprz. I delikatnie wszystko razem mieszam. Spróbuję, czy muszę dodać jeszcze soli i pieprzu. Jest za mało słona, ale wystarczająco słodka. Myślę, że jest. Świetnie czuć jabłko. Bardzo proszę, moja sałatka gotowa. Przystępuję do podania. Oto moja wersja sałatki jarzynowej. Zachęcam Cię do subskrybowania, komentowania, pokazywania tej sałatki, jak ją przygotowałeś. Do zobaczenia.